dwudziestego piątego września, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Młodzi Polacy, którzy podbijają świat. Pod takim hasłem ukazała się dziewiąta edycja listy Forbes trzydziestu przed trzydziestką. Wśród wyróżnionych znalazł się Emilian Łyga, właściciel firmy Snack Lab z Bełchatowa, producent owocowych kulek działający w branży spożywczej. To szczególne osiągnięcie, bo obok przedstawicieli związanych z ochroną zdrowia czy influencerów doceniono również przedsiębiorstwo produkcyjne sektora F M C G. Emilian Łyga znalazł się właśnie w gronie trzydziestu przedsiębiorców i innowatorów poniżej trzydziestego roku życia wyróżnionych przez magazyn Forbes.
Możliwość e, znalezienia się na tej liście kosztowała bardzo dużo pracy. To jest ranking bezpłatny. Wybiera go Forbes i kapituła złożona z ekspertów, przedsiębiorców na, na rynku polskim. Ja zostałem zarekomendowany przez Krzyśka Domaradzkiego, dziennikarza Forbesa. Opisałem tak naprawdę to, co zadziało się przez ostatnie pięć lat, czyli co produkujemy, owocowe frutusie, słone nomzy, dla kogo, do sieci handlowych i jak, jakie mamy osiągnięcia. Dzisiaj Frutusie to najlepiej sprzedające się słodkie chrupki w Polsce.
Właściciel firmy Snack Lab podkreśla, że droga do wyróżnienia w tym rankingu to efekt konsekwentnej pracy i dynamicznego rozwoju firmy w ostatnich latach.
Tak naprawdę początki mojej działalności sięgają dwa tysiące dwudziestego roku. Ja wróciłem do Bełchatowa i postanowiłem wesprzeć rodzinną manufakturę na moim prywatnym podwórku. Wybuchła pandemia, sieci otworzyły, na, otworzyły się na małych regionalnych dostawców. Ja stworzyłem produkt, markę owocowych kulek Frutusie i sprzedałem ją do Biedronki. Po pół roku okazało się, że produkty trafiły do pięciu artykułów najczęściej wybieranych w Biedronce, więc wiedziałem, że trzeba się poświęcić temu biznesowi. Stworzyłem biznesplan, poszedłem do Łódzkiej Strefy Ekonomicznej, otrzymałem wsparcie od Łódzkiej Strefy Ekonomicznej i dzisiaj działamy w zakładzie na terenie Bełchatowa o powierzchni kilku tysięcy metrów kwadratowych na blisko dwóch hektarach. Nasz sukces to jest kwestia specjalizacji. My zajmujemy się produkcją konkretnych indeksów, robimy konkretne rzeczy, robimy to dobrze, robimy to w dobrej cenie i w dobrej jakości oraz przez kilka lat. Zamknąłem za sobą moje doświadczenie międzynarodowe i, i światową edukację w Sztokholmie, Singapurze, Waszyngtonie i ruszyłem tak naprawdę na rynek spożywczy Zanurzyłem się w ten rynek i widać pierwsze rezultaty.
Dziś Snack Lab dysponuje nowoczesnym zakładem produkcyjnym w Bełchatowie i znajduje się na liście tysiąca najszybciej rozwijających się firm w Europie.
Zanim zacznę planować następne pięć lat, to tak się złożyło, już jutro obchodzimy jubileusz pięciolecia naszej firmy, więc podsumujemy sobie wspólnie z pracownikami, zaproszonymi em, wszystkimi uczestnikami ostatnie pięć lat, podziękujemy i zaczniemy planować, gdzie my chcemy być z naszą firmą za e, kolejne pięć lat.
Zatem niech kolejne lata przyniosą równie satysfakcjonujące osiągnięcia, a pasja do tworzenia będzie niezmiennie siłą napędową. Za nami kolejne wyjątkowe wydarzenie w kulturalnym kalendarzu miasta – Festiwal Sztuki Jabłka, który wypełnił ulice Bełchatowa oraz lokalne galerie, centra kultury i restauracje. Mieszkańcy mieli okazję uczestniczyć w warsztatach, spotkaniach, koncertach oraz seansach filmowych. Jednym z ważniejszych punktów piątkowego programu był wernisaż wystawy Sztuka do wnętrza. Jak podkreślała organizatorka wystawy, wydarzenie miało na celu pokazanie różnorodności i bogactwa lokalnej sceny artystycznej.
W ogóle wystawa powstała z potrzeby, potrzeby kontaktu artystów z odbiorcami. Ja z zawodu jestem architektem wnętrz, też po Akademii Sztuk Pięknych i zawsze do tych swoich wnętrz szukałam pięknych dodatków. Pierwszy taki pomysł zrealizowaliśmy z taką wystawą, targami, jako firma wnętrza. Natomiast to był taki bodziec, żeby powstała fundacja i żeby zrobić coś więcej za, dla artystów. Wystawy, targi, szkolenia, jakąś taką edukację, a jednocześnie mm, też taką pracę na rzecz y, zbierania umiejętności. Bo okazuje się, że to grono, które tutaj tworzy to rzemiosło artystyczne, robi się coraz większe i coraz poważniejsze. I ta wystawa ma to udowodnić i pokazać, że w Bełchatowie jest potencjał, oprócz węgla, oprócz energii mamy jeszcze, mamy jeszcze wiele innych talentów.
Ilu artystów prezentuje swoją twórczość i co tutaj mamy?
Ponad trzydziestu artystów udało nam się zebrać. Większość to są artyści lokalni, natomiast ja pozwoliłam sobie, mając kontakty artystyczne, zaprosić gości. I tutaj jednym z poważnych gości jest Lidia Stanek-Wichlińska, która robi tak piękne rzeczy ze szkła. W ogóle reprezentację szkła mamy dość mocną, bo mamy też Magdę Pejgę, która pracuje w Akademii Sztuk Pięknych, ona pochodzi z Zelowa. Można w dalszej części tutaj tą, <clears throat> tej rzeźby zobaczyć. Jeszcze szkło reprezentuje Beata Bartosiak. Są to trzy różne techniki, warto to zobaczyć, na wysokim poziomie.
Jeżeli chodzi o ceramików, to e, dużą grupę e, stanowi, stanowią uczniowie pani Alicji Przydrygi. Tu trzeba oddać honor, że pani Alicja to środowisko zbudowała. W tej chwili ja szacuję, że około przynajmniej czterdziestu ludzi takie rzeczy w Bełchatowie robi. Nie wszyscy się ujawniają. No my oczywiście nie chcemy pokazać wszystkich, zapraszamy do wystawy wybrane osoby, ale to przynajmniej te dwanaście osób tu można zobaczyć. I co ciekawe, też różne techniki, różne formy, różne wrażliwości, więc myślę, że każdy coś znajdzie. Mamy też tutaj bardzo ciekawą osobę, panią Ewę Idziak, która nie tylko robi ceramikę, ceramikę od, od, od niedawna, ale i grafikę, i inne formy. I też bardzo jakby pracuje na rzecz takiej edukacji grupy. Sama grupę swoją taką prywatną tworzy. To też jest ważne. Mamy obrazy kilku, kilku twórców. Może zacznę od małżeństwa państwa Bobryk, Iny i Wołodymyra. To są ludzie, którzy pochodzą w ogóle z Ukrainy, a osiedlili się w Piotrkowie i tam też tworzą szkołę rysunku i malarstwa. I ich pracę można tutaj podziwiać w dwóch, w dwóch miejscach, bo ta, te, te rzeczy są rozstrzelone. So, jest to klas, klasyczne malarstwo. Ina bardziej e, preferuje martwe natury, Wołodymyr mm, raczej pejzaże, konie, ale to Państwo obejrzycie. Ja pokazuję też kilka swoich obrazów, z tym, że ponieważ jestem zafascynowana gliną i to, to staram się łączyć te techniki tradycyjnego malarstwa akrylowego z elementami, z elementami ceramicznymi i też wydaje mi się, że to jest inna propozycja. Ja pokazuję również swój design, to też jest związane z projektowaniem. Chciałabym, żeby na przyszłej, na przyszłych imprezach ten design reprezentowany byłby szerzej, ale zobaczymy, co nam się uda zrobić. Zastanawiam się, czy o wszystkich powiedziałam. Ceramika. Mamy jeszcze panią Asię Kwasek, która pokazuje razem z mężem i ceramikę, i również będzie robiła warsztaty malarstwa i rysunku. To też jest osoba, która się zajmuje projektowaniem wnętrz, ale też tworzy różne piękne przedmioty. Tam można zobaczyć ich figurki ceramiczne. Mamy pana Piotra Biedronia, który robi meble metalowo-drewniane, które też są bardzo jakby przydatne w tych naszych y, aranżacjach. Nawet teraz, robiąc wystawę, bardzo wiele stelaży nam brakowało, żeby to zrobić profesjonalnie. Ja oczywiście bardzo proszę o łagodną krytykę, ponieważ no, mieliśmy wiele obaw, czy w sklepie wystawa się uda.
Mnie się wydaje, że nie jest tak źle, chociaż będziemy dążyć do jakiegoś ideału i mam nadzieję, że jeżeli tylko będą takie pozytywne oceny, to część tej wystawy przeniesiemy do jakichś przestrzeni galeryjnych prawdziwych, tak? Bo chcemy oczywiście jako fundacja działać dalej.
Podczas wydarzenia można było spotkać artystów, którzy prezentowali wyjątkowe prace. Lidia Stanek-Wichlińska tworzy niezwykłe dzieła. W roli głównej szkło, materiał, który w jej rękach staje się zarówno obrazem, jak i funkcjonalnym elementem wnętrz, stolikiem kawowym czy paterą.
Całą moją edukację poświęciłam szkle, bo i w liceum byłam na szkle, ja skończyłam Akademię Sztuk Pięknych wrocławską na Wydziale Szkła i Ceramiki. No i chyba tak musiało być po prostu. <laughs> To coś w sercu zawsze tak mamy, jakąś taką część, która potem dyktuje nam, jeśli jesteśmy wierni sobie, <laughs> całą naszą drogę życiową i chyba tak było po prostu ze mną.
Te elementy, które Pani prezentuje, one przepięknie wypełniają przestrzeń. To jest taki dobry moment na to, żeby prezentować osobom, które no, na przykład budują ten dom i szukają takiego inspirującego wnętrza i uzupełnić je o właśnie te elementy. Skąd ta kolorystyka właśnie, jak Pani powstaje to dzieło?
Dobrze, to jeśli o wnętrzach mamy rozmawiać, to dopowiem jedną rzecz. Coś, co mnie zatrzymuje w szkle i fascynuje i inspiruje, to jest to, jak współpracuję z naturalnym światłem. I to, co ja cenię i kocham we wnętrzach, to jak są wypełnione naturalnym światłem. Jak są duże okna, spora przestrzeń i faktycznie wszystkie moje prace a, tworzę tak, by ten rodzaj tej magii, tego tańca ze światłem mógł zaistnieć. E, dlatego większość prac barwię mielonym szkłem, tak zwanymi frytami. One pozwalają na taką częściową transparentność i większość z tych fryt ma jeszcze taką zdolność, że jakby pod wpływem światła zmieniają albo odkrywają takie głębsze pokłady koloru. Na przykład praca w cieniu wydaje się jakaś beżowo, na przykład zielona, ale kiedy pracuje światło słoneczne, zaczynają się wydobywać takie pokłady bursztynu czy czerwieni, a więc tak naprawdę te prace żyją swoim życiem w rytmie pór roku, pór dnia i wydaje mi się, że to jest fascynujące, że to nie jest takie zatrzymane i stałe, tylko w takim ciągłym ruchu. A to daje właśnie to, że szkło jest materiałem transparentnym i myślę, że no jest to wyjątkowe w szkle właśnie ta transparentność. Popularne żywice już tego nie dają, no nie? Już nie pracują tak ze światłem, bo mają inną wewnętrzną strukturę, to już tak bardziej w zakresie technologicznym.
To są elementy bardzo delikatne i ta delikatność jest widoczna i to, jak się na to patrzy, no hipnotyzuje, trzeba szczerze przyznać.
No to się cieszę, że jest taki odbiór, ale dopowiem, że wbrew pozorom, bo jesteśmy przyzwyczajeni do szkła w domu, że to jest szklanka, kieliszek, jakiś wazon, prawda? Jakaś zastawa stołowa.
I to się nam tłucze, tak, w różnych tam sytuacjach, ale wbrew pozorom szkło jest wytrzymałym i twardym materiałem. A jeszcze dodając do tego grubość, jeszcze dodając do tego, że te prace są warstwowo z warstw szkła wypalane w wysokich temperaturach. Bardzo często krawędź jest obła, ale pod wpływem temperatury, więc nie jest narażona na takie te łuski, które się pojawiają gdzieś tam w szkle. Więc wbrew pozorom to jest całkiem wytrzymały materiał. Robiliśmy testy naszych stolików, żeby być tutaj lojalni wobec naszych klientów, z jakimiś takimi zrzucaniem kubków z kawą i tak dalej. A i nie jest to takie proste, żeby potłuc taki blat naszego stołu, trzeba nieźle namachać się młotkiem. Choć dopowiem, że też jest takim chimerycznym materiałem szkło. I czasami pod jakimś takim dziwnym kątem się stuknie, puknie i jednak się pojawia jakaś rysa. Ale staram się odczarowywać szkło.
Festiwal Sztuki Jabłka pokazał, że Bełchatów tętni artystyczną energią, a twórcy potrafią zaskakiwać oryginalnymi pomysłami. W festiwalową sobotę we wnętrzach przy Czaplinieckiej zorganizowano warsztaty artystyczne. Tym razem przygotowano zajęcia zarówno dla dzieci, jak i dorosłych, którzy chcieli spróbować swoich sił w różnych dziedzinach sztuki. Uczestnicy mogli wybierać spośród klasycznej ceramiki, malarstwa sztalugowego oraz fotografii, zarówno tradycyjnej, jak i eksperymentalnej. Zajęcia prowadzone były przez lokalnych artystów.
Przepiękne prace powstały, także nie tylko młodzież, duże zainteresowanie od strony nawet grona pedagogicznego, które przy, przy, przyprowadziło te dzieciaki. Dzisiaj jest jak gdyby więcej mniejszych dzieci, ale również miałam rano dorosłych. Także powiem Wam szczerze, że teraz w dobie tego, co się dzieje, taka odskocznia, odstresowanie jest bardzo ważne. No a oczywiście tematem przewodnim jest jabłuszko.
W ramach festiwalu.
Oczywiście.
Dobra, to jeszcze bardzo proszę wizytówkę.
E, nazywam się Joanna Kwasek, e, prowadzę studio projektowe Acid Studio oraz warsztaty plastyczne e, pod nazwą Tak to tu.
Podczas prowadzonych zajęć dzieci chętnie pracowały z gliną i farbami, a dorośli odkrywali w sobie artystyczną duszę. W festiwalową niedzielę bełchatowianie mieli okazję wyruszyć w artystyczną podróż, a wszystko za sprawą finisażu wystawy Renaty Kaczmarek, który zorganizowano w galerii M C K Gigantów Mocy.
Dziękuję serdecznie, że jesteście. Chciałam Wam bardzo podziękować, że przyszliście dzisiaj na taki ważny dzień dla mnie. Kilka takich króciutkich słów o wystawie. Tak jak tutaj Michał też między innymi wspomniał, głównymi cechami moich prac to jest praca akrylem i strukturą.
A obrazy, które są na dzisiejszej wystawie, są podzielone na cztery części. Zaczynają się częścią owocową, później przechodzą w serię Adama i Ewy, następnie jest troszkę pejzaże i na końcu mamy taką mieszankę różnych obrazów. Myślę, że za dużo nie będę opowiadała tutaj na temat obrazów, bo chciałabym, żebyście sami odebrali to, co czujecie i to, co widzicie w nich. Ewentualnie ja serdecznie i z przyjemnością odpowiem na wszelkie wasze pytania. Serdeczne podziękowania chciałam skierować do pani prezydent za tak ciepłe słowa. Bardzo mi miło, dziękuję serdecznie. Oraz zespołowi Miejskiego Centrum Kultury za możliwość wystawienia swoich prac. Dzięki, Michał, za umożliwienie. Cieszę się również. I ogromne podziękowania dla moich przyjaciół, dla Krzysztofa Ciszewskiego i Krystyny Rogowskiej za niezmierne wsparcie w przygotowaniu wystawy. Bardzo mi pomogli tutaj i bardzo mnie wspierali, także dziękuję im serdecznie. Także nie, nie przedłużając, chciałam Was zaprosić do oglądania i rozmowy ze mną, jeżeli macie jakieś pytania. Dziękuję bardzo.
Ekspozycja została podzielona na trzy części, a każda z nich otwierała przed widzami inny fragment malarskiego świata. Nie mogło oczywiście zabraknąć symbolu całego wydarzenia – jabłka, które przewijało się w twórczych interpretacjach i stało się głównym motywem spotkania. Niedzielny finisaż wystawy to nie jedyna atrakcja przygotowana w M C K Gigantach Mocy. Tuż po spotkaniu z malarstwem publiczność mogła wsłuchać się w muzykę w wykonaniu młodych artystów z Art Studio oraz Arty.
Be back, boy. When your days and your nights get a little bit colder. Whoa, I know that you'll be right back. Baby, believe me, it's only a matter of time. You'll always be a part of me. I'm part of you indefinitely. Boy, don't you know you can't escape me? Ooh, darling, 'cause you always be my baby.
Na scenie prezentowali się uczestnicy zespołu Art Studio prowadzonego przez Martę Krawczyk. W specjalnie przygotowanym repertuarze zabrzmiały przeboje i hity, nie zabrakło także klasyków.
You know the fortunate ones and girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. The phone rings in the middle of the night. My father asks, what you gonna do with your life? Oh, daddy dear, you know you're still number one. But girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have, that's all they really want. Some fun.
When the working day is done, oh girls, they wanna have fun.
Koncert był świetną okazją do wspólnego muzykowania, ale także dowodem na to, że bełchatowianie mają ogromny talent i pasję do śpiewania. W minioną niedzielę spod siedziby Muzeum Regionalnego w Bełchatowie wyruszył wyjątkowy peleton, a wszystko w ramach wydarzenia organizowanego przez Muzeum Regionalne i załogę rowerową Zgrzyt. Już na starcie przed Muzeum Regionalnym panowała atmosfera pełna radości i pozytywnej energii. Uczestnicy wyprawy podkreślali, że wspólne wyjazdy to nie tylko świetna forma aktywności fizycznej, ale też okazja do integracji.
Ja próbowałem już parę razy z tą grupą jeździć i bardzo fajne są trasy po ciekawych miejscach, po zabytkach, po pomnikach przyrody. I byliśmy na umocnieniach, byliśmy śladem bunkrów. Także byliśmy tam, gdzie samoloty leżą od czasu wojny. Zawsze coś ciekawego zobaczymy, coś człowiek się nauczy o swoim środowisku, o swoim terenie. Także polecam i zapraszam wszystkich.
Warto, warto jeździć rowerem po powiecie bełchatowskim.
Warto, bo oprócz zdrowia dla siebie to jeszcze można coś się nauczyć, dowiedzieć się, bo niektórzy ludzie jak się nie ruszą, to tylko znają, jak to się mówi, w koło komina, nie? A, a nie wiedzą gdzie, co jest piętnaście kilometrów od nas. Ale jest dużo ciekawych rzeczy, nie?
Mhm.
Mamy duży kompleks przemysłowy, zwiedzamy kopalnie, zwiedzamy Górę Kamieńsk, nie? No, dużo jest miejsc. Dobre drogi, ostatnio jakość się poprawiła, bo to jest dla nas bardzo ważne.
Bełchatów ma to szczęście, że ma Macieja Kuszneruka, pomysłodawcę Zgrzyta, jego, jego forma i tak dalej, to jest no, niespotykana w Polsce. Ja przynajmniej tutaj tylko spotkałem taką formę uczestniczenia, organizacji i tak dalej. Wszystkie święta narodowe, wszystkie jakieś ciekawe tutaj imprezy, czy dożynki, truskawki. <coughs> Tam wszędzie jest zgrzyt. Jeżeli jest to w niedzielę czy tam w sobotę, to dołączamy się do tego i no ja jestem tutaj przyjezdny do Bełchatowa, w latach osiemdziesiątych przyjechałem i, i ten zgrzyt mnie tu zauroczył.
Warto poznawać historię ze Zgrzytem w sumie, bo oni pokazują e, naprawdę takie niecodzienne miejsca
Niecodzienne i trzeba by, trzeba się dokopać by do tego może. Kuszneruk ma bardzo dużą wiedzę tutaj o tym, o tym, o tym zakresie tutaj, o tym, o, o tych tutaj ciekawych miejscach.
w obszarze.
Naprawdę to jest niespotykane.
Rodzinny rajd rowerowy z załogą rowerową Zgrzyt to wydarzenie zorganizowane w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa oraz obchodów trzydziestolecia Muzeum Regionalnego.
To będzie trasa trzydziestokilometrowa, poprowadzi nas pod bełchatowskimi lasami.
E, odwiedzimy dwa, dwie osady młyńskie, tak zwany Mały Młynek, czyli zwany Młynem Michalaków, oraz e, duży młyn, e, osada młyńska e, zwana Młynem Langa. Po trasie przejedziemy też e, dwa schrony bojowe Wojska Polskiego ukryte w oleśnickich lasach e, i wyjedziemy w Kurnosie, gdzie wszystkich zapraszamy na prawdziwą polską orężadę z ważnych młynów, której tradycja sięga już e, ponad pięćdziesiąt lat. Firma ta wznowiła swoją działalność i jest niebywała okazja, żeby w sklepie na Kurnosie wypić właśnie tą orężadę. Do Bełchatowa wrócimy nowo wybudowaną drogą od Kurnosa do Nowego Światu. Będzie także ognisko, które zorganizujemy na dziedzińcu osady młyńskiej Langów pod Kurnosem.
Trasa rajdu licząca trzydzieści kilometrów, symbolicznie nawiązująca do jubileuszu muzeum, prowadziła przez malownicze okolice Bełchatowa. Organizatorzy zadbali, by rowerzyści poznali takie miejsca mniej znane.
Trasa wcale nie będzie taka lekka, albowiem przejedziemy skarpową wyspę, skarpową skarpę piaskową przy Wilczym Łuku. Pojedziemy także reliktem brukowanej drogi, bardzo dziwnej, która jest w samym środku lasu, między Rząsawą a Kurnosem, od Młyna Langa do trasy kurnoskiej. Dlaczego taka trasa? Obchodzimy, rajd jest organizowany w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa Kulturowego, które w tym roku odbywa się pod hasłem architektura, stare budownictwo, nie to takie, które wszyscy znamy, kościoły, dwory, tylko właśnie to budownictwo takie małe, które jest jednak dziedzictwem kulturowym, bo na przykład osada młyńska, tak zwany Mały Młynek, jego historia zaczyna się już w osiemnastym wieku. Od osiemnastego wieku był tam w różnych konfiguracjach młyn wodny i dlatego taką trasę wybraliśmy, tutaj w okolicach Bełchatowa.
Rowerzyści zgodnie stwierdzili, że takie inicjatywy to najlepszy sposób na spędzenie niedzieli aktywnie i w dobrym towarzystwie. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.